Mam do zaoferowania Citroena C5, samochodzik z 2006 roku. Silnik 2.0 HDI, 136 koni, manualna, sześciobiegowa skrzynia biegów. Auto prywatne mojej małżonki, zadbane, zawsze robione wszystko na czas. Autko ładnie się prezentuje, ma aluminiowe felgi 16-calowe, klimatronik dwustrefowy, centralny zamek, elektryczne lusterka, szyby, parktronik, tył. Także jak widać, naprawdę ładny, ładny, zadbany egzemplarz. Przebieg coś koło 300 tysięcy kilometrów, ale nie czuć w jeździe ani w zawieszeniu tego przebiegu. Naprawdę fajny, dynamiczny samochód. Wnętrze zadbane, ładne. Już odpalimy, gasną wszystkie kontrolki. Podnosi się, opuszcza, wszystko idealnie. Także zawieszenie, wszystko działa tu. Także zapraszam na odwiedziny i zakupy. Polecam autko.